Czego nikt nie mówi o tym, że sukces złotówkowiczów w końcu przyszedł, bo sąd w Białymstoku prawomocnie zatwierdził usunięcie WIBOR z umowy kredytu hipotecznego. To się dzieje na twoich oczach, bo właśnie pękła finansowa bomba bankowa. W skrócie, sąd stwierdził, że bank naliczał WIBOR źle i jeśli masz kredyt, to możesz odzyskać setki tysięcy złotych. Co to znaczy dla ciebie? Popatrz, WIBOR to liczba, od której bank liczy twoją ratę. I wyrok w Białymstoku powiedział, że ten wskaźnik obliczano nieprawidłowo, czyli rata była sztucznie wysoka. Efekt? Bank musi oddać nadpłacone odsetki, tak jak oddaje je dziś frankowiczom. Pytanie brzmi, ile ty możesz na tym wygrać? Przykład. Kredyt 500 tysięcy złotych na 25 lat, każdy jeden punkt procentowy WIBOR-u to setki złotych miesięcznie. Źle wliczony przez 5 lat, dziesiątki, nawet setki tysięcy. I to pieniądze, które mogą wrócić na twoje konto lub skasować całkowicie raty. Jak działać? Weź umowę kredytu złotówkowego, wyślij skan na mojego maila, który tutaj widzisz, dostaniesz bezpłatną analizę, więc zero ryzyka ponosisz i jeśli odzyskamy pieniądze, będziesz płacał mniejszą ratę i dostaniesz zwrot wszystkich nadpłaconych kosztów. Musisz już mieć świadomość tego, że banki z premedytacją już szukają rozwiązań, jak to uniknąć tego, co nabroiły. Dlatego sprawdź swoją umowę, zanim zapłacisz kolejną ratę.